Po dwóch materiałach o podwarszawskich miejscach czas na powrót do stolicy. W latach 90. w całym kraju jak grzyby po deszczu zaczęły powstawać hipermarkety, w których można kupić niemal wszystko. Od produktów spożywczych, przez ubrania i elektronikę, po akcesoria remontowe. Był to powiew nowoczesności, choć wielkopowierzchniowe sklepy samoobsługowe istniały w Polsce już wcześniej. Chyba najbardziej znanym tego typu sklepem w Warszawie był Supersam, który znajdował się nieopodal placu Unii Lubelskiej. W tym materiale poznacie historię tego miejsca. Cykl warszawski. Budowa Supersamu ruszyła w 1960 roku. Na działce, na której była realizowana, planowano przed II wojną światową wybudować gmach dla Polskiego Radia. W konkursie zorganizowanym w 1938 roku zwyciężył projekt Bohdana Pniewskiego, architekta odpowiedzialnego m.in. za projekty sądów na Lesznie czy siedziby Narodowego Banku Polskiego przy Placu Powstańców. Pniewski zwyciężył z innymi wybitnymi architektami, m.in. Józefem Szanajcą czy Bohdanem Lachertem. Projekt Pniewskiego zakładał budowę trzech budynków o różnych wysokościach i zróżnicowanym wyglądzie. Na szczycie najwyższego, 21-kondygnacyjnego, miałby się znaleźć punkt widokowy. W 1939 roku rozpoczęto pracę przy budowie budynku, której koniec planowano na rok 1942. Budowy oczywiście nie udało się nigdy ukończyć. Wróćmy do Supersamu. Zrealizowano tutaj zwycięski projekt z konkursu zorganizowanego w 1959 roku przez Ministerstwo Handlu Zagranicznego. Nowoczesny, modernistyczny pawilon został zaprojektowany przez Jerzego Hryniewieckiego, Macieja Krasińskiego i Ewę Krasińską. Ten pierwszy był wykładowcą na Wydziale Architektury Politechniki Warszawskiej, współpracował też z Biurem Odbudowy Stolicy. Był on współprojektantem Stadionu Dziesięciolecia, a także katowickiego Spodka. Hryniewiecki Spodek zaprojektował razem z Maciejem Krasińskim, który z kolei był współprojektantem m.in. gdańskiej hali Oliwia. Natomiast Ewa Krasińska, żona Macieja, współprojektowała wraz z mężem obiekty sportowe w rejonie Stadionu Dziesięciolecia. Tak więc drogi całego tria architektów przeplatały się ze sobą.
Za konstrukcję budynku Supersamu odpowiadali z kolei Wacław Zalewski, Stanisław Kuś i Andrzej Żurawski. Ukończony budynek oddano do użytku 6 czerwca 1962 roku. W chwili otwarcia chętnych na wejście do środka było tak dużo, że pod ich naporem pękła jedna z szyb. W tamtym dniu w Supersamie można było zakupić m.in. ogromny wówczas rarytas – cytryny. Supersam był budynkiem jednokondygnacyjnym opartym na słupach nośnych bez filarów wspierających. Pawilon o powierzchni użytkowej 5400 m2 miał ciekawą bryłę, a jej najbardziej charakterystycznym elementem był dach, który wznosił się od środka w obydwie strony, podtrzymywany przez stalowe liny i dźwigary. Imponująca była także przeszklona elewacja. Poza niezwykłą architekturą, rewolucyjna była forma tego sklepu. Zamiast lady, przy której mówi się ekspedientce, co chce się kupić, była duża przestrzeń, na której znajdowały się regały z najróżniejszym asortymentem. Według Encyklopedii Warszawy wydanej w 1975 roku 3,5 tysiąca artykułów spożywczych i przemysłowych. Dziś standard, wtedy coś absolutnie nowego. Supersam posiadał ponadto własną pracownię cukierniczą, paczkarnię czy nawet palarnię kawy. Działał tu też bar kawowy oraz bar szybkiej obsługi Frykas. I to wszystko w kryzysowych czasach PRL-u. Nic dziwnego, że w latach 70. obsługiwał od 20 do 30 tysięcy klientów dziennie. Warszawski Supersam był pierwowzorem dla innych tego typu obiektów w Polsce, które po jego uruchomieniu zaczęły się otwierać w większych miastach. Gdy spojrzy się na zdjęcia prezentujące Supersam wykonane w latach 60. czy 70., to budynek robi na nich wrażenie. Później już jednak nie było tak pięknie. W XXI wiek Supersam wszedł, jak wiele warszawskich budynków, będąc zaniedbanym. W końcu w 2006 roku gruchnęła wiadomość. Supersam zostanie zburzony. A jeszcze rok wcześniej Michał Borowski, naczelny architekt Warszawy, mówił, że to nie powinno nastąpić. Powód planów zburzenia budynku był prosty. Działkę w świetnej lokalizacji można wykorzystać, zdaniem właściciela, lepiej, budując w tym miejscu inny budynek. Nie pomógł też bardzo zły stan techniczny budynku. Według Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego konstrukcja dachu była skorodowana. Supersam został zamknięty 9 kwietnia 2006 roku. Funkcjonował przez niecałe 44 lata.
Liczna grupa osób apelowała o to, aby budynek jednak został zachowany. Zbierano podpisy pod petycją i proszono o to, aby został wpisany do rejestru zabytków. Ostatecznie nic to nie dało i budynek został rozebrany. Zburzenie Supersamu nie zakończyło jednak historii marki. Nowy Supersam został otwarty w budynku przy Puławskiej 131 i funkcjonował w tym miejscu do końca lutego 2019 roku. Został zamknięty z powodów finansowych, a w budynku otworzył się inny sklep. A co powstało w miejscu dawnego Supersamu przy Puławskiej 2? W latach 2007-2013 według projektu pracowni Kuryłowicz Architekci wybudowano tutaj kompleks biurowo-handlowy Plac Unii. Jest on znacznie większy niż Supersam. Jego powierzchnia użytkowa to niemal 60 tysięcy m2. Jest też wyższy. Znajdująca się pośrodku wieża ma 90 metrów wysokości. Na trzech kondygnacjach od -1 do +1 znalazło się ponad 50 sklepów, restauracji i innych punktów usługowych. Natomiast pozostałe piętra, od 2 do 21, to biura. Jednym ze sklepów, które tutaj funkcjonowały, był Supersam. Sklep otworzył się tutaj na jesieni 2013 roku i funkcjonował do końca 2022. I tak, po 60 latach, Supersam definitywnie zniknął z Puławskiej 2.